Cześć, jestem Ania, to jest kanał Po Taniości. Dzisiaj pokażę Wam mój budżet za lipiec. Takiego filmu nie było u mnie już bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Ostatni raz taki film pojawił się w ubiegłym roku, chyba też jakoś wakacje. Warto sobie do niego zajrzeć i porównać sobie, jak ten budżet wygląda dziś, a jak wyglądał rok temu. Chciałam powiedzieć kilka bardzo ważnych rzeczy, jeżeli nie jesteś na tym kanale nowa, kompletnie nie wiesz o niczym, jeżeli chodzi o moje budżetowanie i w ogóle kim ja jestem. Więc jeżeli to jest pierwszy film, jaki oglądasz, to powiem kilka słów o sobie. Jeżeli jesteś tutaj ze mną dłużej i wszystko to wiesz, to po prostu sobie przewiń. <laughs> Ja tutaj podam na dół, do której minuty będę gadać. Więc po pierwsze, nazywam się Ania, mieszkam w Szkocji, także budżetuję sobie w funcikach. O moim systemie budżetowym i mojej metodzie budżetu kopertowego, ale takiego generalnie mojej ankowej metodzie budżetowej napisałam workbooka o budżecie domowym. I ten workbook razem z kartami pracy jest dostępny w niższej cenie, nowej, która się już nie będzie zmieniała na mojej stronie internetowej i wszystkie linki są pod spodem. Jeżeli chodzi o to, czym ja się zajmuję, to ja się pracuję jako pielęgniarka, pracuję jako pielęgniarka w Szkocji, pracuję w publicznym tutaj szpitalu. Mieszkam z moim partnerem Krzysiem i między nami jest 5 dzieci, troje moich, dwoje jego, wszystkie nasze są razem. Także na to zwróćcie uwagę. Ja, jeżeli chodzi o dochody, które zobaczycie na moim budżecie, to są tylko i wyłącznie moje dochody, ale zobaczycie też taką rubrykę, gdzie dokłada się Krzyś. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że w związku z COVID-em i różnymi tam rzeczami, które się dzieją gdzieś tam po prostu poza YouTube'em i poza życiem instagramowo-internetowym, Krzyś ma swój dom, który po prostu jest wystawiony na sprzedaż, za który jeszcze płaci rachunki, spłaca jakieś tam swoje rzeczy jeszcze, które po prostu wynikły z jego życia, zanim się poznaliśmy. Dlatego też ja po prostu tak nasze budżety wyglądają. Ale jest światełko w tunelu. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem Krzysia, dom będzie sprzedany w ciągu najbliższych kilku tygodni i wtedy też nasze finanse i nasze budżety będziemy sobie łączyć. To jest coś, o czym rozmawiamy od kilku ładnych miesięcy. To jest coś, do czego dojrzewamy. Nie wiedzieliśmy, czy będziemy chcieli tak w ogóle zrobić, kiedy zaczynaliśmy się spotykać. Dobrze nam bardzo było z tą rozdzielnością finansową, ale nasz związek się rozwija, dojrzewamy do tego, rozmawiamy o tym bardzo dużo i po prostu chcielibyśmy sobie gdzieś tam to połączyć. Jak to będziemy robić? Na pewno będę Wam to o tym opowiadać. Są różne rodzaje, jeżeli chodzi o różne metody budżetowania, jeżeli chodzi o finanse w związku i każdy powinien sobie wybrać swoje takie, jak mu pasuje. Także przechodzimy do mojego budżetu. Pokażę Wam, jak ja go robię. Ja, jeżeli chodzi o swój budżet, prowadzę go w moim segregatorze. To jest jakiś tam segregator, który znalazłam w domu. Nie ma tutaj żadnych tam Nie ma tu po prostu nie wiadomo czego. To jest jedna rzecz. Cały system, tak jak powiedziałam, nie będę się w niego wgłębiać. To jest po prostu, omówię swój budżet, tak jak on wygląda, opowiem Wam, co tutaj się pozmieniało i te sprawy. Cały system, karty pracy, wszystko jest w workbooku o budżecie domowym. To jest po prostu kwintesencja tego, jak Twój budżet może wyglądać. Budżetowanie uważam, że powinno być jak najbardziej proste, powinno być jak najbardziej przyjemne. Dlatego ja też siedzę w swoim ulubionym kąciku, gdzie ja sobie zawsze budżetuję. Ja sobie zawsze siadam na podłodze przy mojej kanapie różowej i siadam sobie przy moim stoliku, mam kawę, kalkulator w ręce i jakąś sobie przyjemną muzyczkę włączam na telewizorze. Zazwyczaj leci Celina Dion i dopinguję w nią w budżetowaniu, bo ja bardzo Celinkę lubię. Także tak to wygląda. Także zabieramy się do mojego budżetu. Więc tak, zacznijmy od początku. To jest jedyna koperta, którą ja mam w gotówce. Tu jak idziemy dalej, to są po prostu nasze zapiski na fundusze. Jak rozmawialiśmy o funduszach, co chcemy tutaj mieć. Tu mam wszystkie fundusze rozpisane, jak one wyglądają na kolejne miesiące, na rok 2022, bo to jest uważam ważne, żeby powiedzieć. To jest 2022, to jest rodzaj funduszu, przeznaczona kwota, ile po prostu chcemy na te fundusze przeznaczać. Wszystkie fundusze, które mam, wypisałam sobie na oddzielnych kopertach i ja po prostu je wypisuję sobie co miesiąc, także to są wszystkie fundusze. A tutaj są moje budżety, które prowadzę co miesiąc. Raz mi trochę idzie lepiej prowadzenie, raz gorzej, ale generalnie tak to wygląda. A tutaj, tak jak powiedziałam, budżet lipcowy. Więc tak, idąc od góry, to jest mój tutaj dochód, tak jak widać mój budżet na lipiec, to jest mój dochód. Także mój dochód z NHS-u było to 2165 funtów i to był bardzo dobry miesiąc. Miałam wtedy dużo, jak to w NHS-ie oni płacą nam więcej za godziny takie niesocjalne. Także ja wtedy miałam sporo niedziel, sobót, sporo nocek i było kilka bank holidays, także takich po prostu dni, gdzie niektórzy mają wolno od pracy, ja po prostu mam płacone więcej. Child benefit to jest coś, co dostaje tutaj każdy, który ma dochód poniżej 50 tysięcy rocznie, więc to jest takie szkockie 500+. I ja tutaj mam na troje dzieci, to jest 198 funtów miesięcznie. I Krzyś, to jest właśnie to, o czym mówiłam, to jest, my składamy się razem na fundusze. Krzyś dokłada 75 funtów i 400 funtów na spożywcze. Ja to po prostu już traktuję jako mój dochód I tutaj sobie wpisuję. I teraz przechodząc tutaj, fundusze celowe, wszystkie, które mam. Nie będę się o nich rozgadywać, bo to, jak ja sobie je ustalam, jak odkładam, gdzie odkładać, wszystko jest w workbooku, to jest po prostu coś, co ja mam tutaj. Te na zielono zaznaczone są fundusze na rok 2021, fundusze, które są już ukończone i które już po prostu są ukończone, tak jak mówię. Także walentynki są ukończone i świąteczny na ten rok jest ukończony, także jest lipiec, a ja Boże Narodzenie już mam ogarnięte. I tutaj przechodzimy dalej do moich rachunków. Także tak jak widać, rachunki jakie są, każdy widzi. I tutaj hipoteka, bardzo ważna uważam rzecz, to po prostu jak sobie robicie, czy bierzecie jakiś kredyt, czy cokolwiek, to weźcie sobie pod uwagę to, czy będziecie mogli go spłacać sami. I to idzie w dwie strony, czy po prostu będziesz go mogła spłacać sama, albo twój partner, czy będzie go mógł spłacać sam, bo planujmy na najlepsze, przygotowujmy się na najgorsze, jak to mawiał poeta. Także mój wynosi 503 funty. Ja od początku, kupując ten dom, zakładałam, że po prostu kredyt musi być dosyć niski. Oni są w bardzo dobrych warunkach, to jest kredyt hipoteczny na 10 lat. Nie traktuję go jako... Zawsze mówię, że jestem kredytowo czysta, dla mnie hipoteka to nie jest... Gdzieś trzeba mieszkać, albo mogę płacić sobie, albo mogę płacić komuś. Także ja wybieram, żeby płacić sobie. Spółdzielnia to nie jest coś, co będzie każdy miał. U nas płaci się, to tu gdzie ja mieszkam, płaci się takie spółdzielnie i to się płaci za utrzymanie terenów zielonych i tego typu rzeczy. Gaz i prąd, tak jak powiedziałam, dosyć mocno poszło do góry i płacę teraz 200 funtów miesięcznie za wszystko. Za council tax, czyli taki szkocki podatek mieszkaniowy, płacę 113 funtów. Za telefon i internet płacę razem, no tak ponad 70. Ubezpieczenie za dom, to są takie opłaty, które ja się staram zawsze płacić raz do roku, ale jakoś w tym roku wyszło tak, że po prostu wyszło tak, że płacę co miesiąc i mnie to denerwuje, szczerze powiedziawszy. Ubezpieczenie na życie, tego nie mogę płacić rocznie, już się pytałam, jest tylko opcja miesięczna, no ale no najwyżej. Netflix 99,99. Spożywcze, ja też to robię już w rachunkach sobie to, w rachunkach już sobie to ustalam. I kieszonkowe 45 funtów. Też ja to już mam w rachunkach. Kieszonkowe normalnie się składają po 50, ale Któreś z dzieci sobie wzięło zadatek i dlatego mieliśmy po 45. I YouTube Premium. Próbowałam z tego YouTube'a Premium zrezygnować, ale denerwują mnie. Ale uznałam, że jednak będę to dalej i będę to dalej miała, także YouTube Premium tylko. No i koperty ja w tym momencie nie mam gotówki, oprócz walentynek, no ale tak jak mówię, tutaj mam już to odłożone, więc nawet tego tutaj wliczam to tam, a tutaj nie. I to jest spożywcze 800 funtów, które po prostu zawsze płacimy gotówką. Czyli moje wydatki, jak to wyglądało w tym miesiącu. Więc to jest tak, że tu na przykład ja wiem, ile zapłaciłam za spożywkę, więc po prostu wiem, ile za wszystko, więc wiem, ile mi zostaje i po prostu potem rozporządzam tym, co mi zostaje. Ale najważniejsze to jest po prostu zapłacić za rachunki, odłożyć sobie i przygotować się na różne rzeczy. Tu nie będę tego jakoś bardzo dużo Wam tutaj mówić. Chcę Wam tylko jedną rzecz powiedzieć, bo to moje wydatki to są moje wydatki. Każdy ma inne. I to jest tak. Po pierwsze, uznaliśmy, że mam tu nadwyżkę finansową, uznałam, że chcę po prostu zainwestować w remont kuchni. Także tutaj, jak widać, płytki B&Q, czyli taki ten polski, szkocki obi. I tutaj wyszło mi to wszystko ponad 400 funtów. Uważam, że jak za remont kuchni to jest naprawdę po taniości. Potem tutaj Apple, mój syn chciał Robloxy, Costa. No ja uważam, że budżet powinien być tak skrojony, że ma być was stać i na przyjemności, i na edukację, i na to, żeby sobie jakiegoś ciucha kupić, i na to, żeby odłożyć kasę i to po prostu ma być wszystko, ma gra i hulać. Także ja też nie jestem przeciwniczką tego, żeby sobie pójść na kawę do Costy, a wręcz przeciwnie. 26,70, bo wtedy poszliśmy całą familią, jechaliśmy na jakąś wycieczkę i po prostu dzieciakom też coś kupiłam. Tu jak widać jakieś tam rzeczy. Urodziny Iza. Ja to mam tutaj wpisane, ale to poszło z funduszu urodzinowego. Kolejne jakieś Robloxy, bo dzieciaki chciały. Cześć Iza. Paliwo. Tu mieliśmy wycieczkę z dzieciakami, także poszło 45 funtów na to. I tak jak widzicie, ja nie mam problemu, żeby pójść do Lumpa, do H&M-u, żeby sobie kupić jakieś książki, żeby pójść do Primarka coś sobie kupić. Tu sobie kupiłam na przykład makijaż za 35 funtów. To był tylko i wyłącznie podkład, ale tak jak mówię, kiedyś, jak tylko startowałam z budżetem, ja bym sobie kupiłam podkład za, nie wiem, 20-30 zł, bo na tyle byłoby mnie stać. W tym momencie wiem, że mogę sobie pozwolić na coś droższego i kupuję to bez wyrzutów sumienia, ale kupuję to z tego względu, że po prostu mogę sobie na to pozwolić.
I tutaj mam też jakieś tam kosmetyki sobie kupiłam, bo akurat mi się pokończyły. I ja to bardziej kupuję z tych pieniędzy bieżących niż jakieś na to specjalne fundusze zakładam, bo tak mi po prostu pasuje. Tutaj jak widać znowu jakieś paliwo kupowałam do drugiego samochodu. Zostało mi na plusie. Nie patrzcie się na te liczby generalnie. One mają dla mnie sens. Ja to jak to liczyłam wszystko, to mi się tam trochę nie zgadzało, potem mi się pozgadzało. Na plusie zostało mi koniec końców na koncie 89 funtów, także to było bardzo dobre i to mogłam sobie przynieść na kolejny miesiąc, co też zrobiłam. I potem napisałam sobie wnioski, czyli że budżet był ok i byłam zadowolona. I potem, że 10% chcę jeszcze przerzucać sobie oprócz tego, co już przerzucam, na poduszkę bezpieczeństwa. Także takie były moje wnioski i tak się mój budżet zamknął w miesiącu lipcu. Zrobiony taki kalendarz na sierpień. Także to jest coś, co ja w tym kalendarzu bardzo lubię i takie wnioski, które ja sobie po prostu robię też na kolejny miesiąc. Także po pierwsze to jest obliczyć fundusz na rok szkolny na kolejny rok, bo jeszcze tych zakupów wszystkich nie zrobiłam. No i uwaga, słuchajcie, trzeba siebie doceniać. Ja bardzo jestem zadowolona, bo w lipcu po raz pierwszy od miesięcy nie naruszyłam funduszu życiowego i to jest dla mnie coś niesamowicie ważnego. I ja po prostu sama sobie pogratulowałam. Także tak wygląda mój budżet. Tutaj jak widać już na sierpień jest rozpisany, wydatków jeszcze nie ma. No dobra, tak wygląda mój budżet na lipiec. Ja jestem zadowolona. Jestem zadowolona, bo działam z tym, co mam. Budżet mój hula i to niezależnie od tego tak naprawdę, czy są chudsze miesiące, czy są tłuściejsze. Kiedy są tłuściejsze, to ja mogę po prostu sobie czy zainwestować w coś do domu, tak jak na przykład w remont kuchni, czy mogę na przykład sobie je odłożyć więcej pieniędzy, bo teraz mój budżet jest już taki bardziej stabilny, ale to jest droga i my nie przejdziemy tej drogi, ty też jej nie przejdziesz, jeżeli nie zaczniesz działać w tym momencie, nie kiedyś, nie za 5 lat, bo ja też mogłam tak powiedzieć, że dobra, to ja idę krokiem finansistów, wszystkich tych mądrych głów, które mówią, zwiększ swoje dochody. Okej, poszłam tą drogą, tylko że mi ta droga zajęła 3 lata. I gdybym ja te 3 lata temu nie wzięła dupy w troki, i gdybym ja wtedy nie zaczęła tych swoich finansów po prostu ogarniać i działać z tym, co mam, a to było dosłownie, były takie miesiące, że miałam oszczędności z rzędu 20-30 funtów. Ale te oszczędności się kumulowały, kumulowały, kumulowały i dzisiaj po prostu ja mam tych oszczędności trochę więcej. I to mnie nauczyło wtedy, że bardzo, bardzo wtedy moje takie wartości po prostu się pozmieniały. Dużo, dużo o sobie się nauczyłam. Dużo się nauczyłam o tym po prostu, że z czym działać i też nauczyłam się tego, że Ja jestem tego absolutnie pewna, że jeżeli bym na przykład dzisiaj zaczynała dopiero budżetować i bym miała tych pieniędzy trochę więcej, to one by wszystkie poszły. Bo jeżeli my się nie nauczymy budżetować z tym, co mamy w tym momencie, a potem nasz dochód się albo zmniejszy, albo zwiększy, to my będziemy po prostu w takim, no, w ciemnej dupie po prostu, bo nie będziesz umiała się zająć pieniędzmi, bo jeżeli będziesz miała więcej, to będziesz szła w kredyty, albo będziesz szła w pożyczanie, albo w ogóle się w depresję wpędzisz, bo będzie ci wiecznie brakowało, bo masz nagle mniej pieniędzy. Będziesz na przykład miała więcej pieniędzy, to zaczniesz wydawać wszystko, co masz, no bo jak masz więcej, no to się status życia już od razu zmienia, no bo ja już mam więcej, no to ja już muszę to, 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 to i tamto. A jak budżetujesz, to po prostu powoli, powoli to wszystko się zmienia i mnie z dosyć podobnym budżetem, bo mój stały dochód to jest mniej więcej 1800-1900 funtów, 2130 to było naprawdę bardzo dobry miesiąc. I ja mam teraz dwie stówki mniej w sierpniu, ale o tym wam powiem potem, jak będę podsumowywała sierpniowy budżet. Mam trochę mniej pieniędzy w sierpniu, a mam trochę więcej wydatków, bo się szkoła zaczyna, obiady szkolne wracają, trochę inne rachunki. A mimo to ja wszystkie oszczędnościówki sobie doładowałam tak, jak chciałam. I dalej mam bardzo fajny miesiąc i bardzo fajnie mi się żyje, a kiedyś to po prostu byłaby tragedia, bo dwie stówki mniej, no to ja muszę tutaj, wiecie, sięgać w oszczędności i w ogóle. Także nagadałam się. Tak wygląda mój budżet. Na dole, zapomniałam o tym powiedzieć, na dole będziecie mieli sobie, daję wam za darmo, możecie sobie pobrać budżet taki w Excelu, który jest zrobiony i można sobie go po prostu ogarniać. Jak ktoś nie lubi na karteczkach, ja uwielbiam karteczki swoje. Można też sobie w Excelu to po prostu gdzieś tam sumować, także zostawiam wam link do tego budżetu na dole, można go sobie pobrać. I pamiętajcie potem, żeby potwierdzić adres e-mail, bo inaczej tego nie dostaniecie. Także ja wam bardzo, bardzo dziękuję za ten film i za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pa, pa.